Dużo więcej jest właśnie w książce, którą na pewno niektórzy z Państwa znają. Jeżeli nie, to bardzo polecam, żeby przeczytać. I tu chciałam trochę powiedzieć na temat cholesterolu, dlatego że to jest najbardziej przerażająca nasza substancja, więc warto jest coś o niej znać. Przede wszystkim, jaki poziom cholesterolu jest za wysoki. W zależności od tego, kiedy żeśmy go mierzyli. Jeżeli żeśmy go mierzyli w latach 80. i mieliśmy 290 mg na decylitr, to było wszystko w porządku, nikt nam nie przepisał leków. Natomiast jak mierzyliśmy w 2001 roku i czy teraz, to 200 mg już powinno nas przerażać i na pewno wyjdziemy z gabinetu z receptą na statyny. Zmiany wytycznych zostały przeprowadzone właśnie 9-8 lat temu, wkrótce po wprowadzeniu statyn na rynek. I komisja, która to wprowadziła, również przy wprowadzeniu tych zmian wytycznych, które obowiązują oczywiście wszystkich i wszystkich na całym świecie, były tam różne kontrowersje, dlatego że członkowie tej komisji mieli akcje udziałowe właśnie w firmie, która produkuje statyny, także byli również materialnie zainteresowani, żeby obniżyć wytyczne i zwiększyć przepisywanie leków. Tymczasem stopniowe obniżanie cholesterolu w społeczeństwo było już obserwowane jeszcze przed wprowadzeniem statyn. I tak jak w latach 60. średnio było około ponad 200 mg przez decylitr, później te wartości rosły bez używania statyn. Statyny wprowadzono na rynek w latach 90. W tych czasach określono, że średni poziom cholesterolu we krwi jest około 202, 6 lat temu, czyli 12 lat po ich wprowadzeniu, okazało się, że wcale się nie zmienił, natomiast ilość recept, ilość leków na obniżenie cholesterolu wzrosła 5 do 7-krotnie u osób starszych niż 55 lat. Statyny są, branie statyn nie może być, nie powinno się brać statyn, jak się bierze cukierki czy inne mniej szkodliwe leki, dlatego że statyny mają bardzo poważne konsekwencje na nasze zdrowie i o czym zwykle nie dowiadujemy się w gabinecie lekarskim. Statyny powodują hamowanie syntezy cholesterolu przez hamowanie właśnie kluczowej substancji, kluczowego enzymu, który reguluje jego produkcję, czyli to HMG koenzym reduktazę. Ale zahamowanie tego kluczowego enzymu również zmniejsza produkcję pośrednich metabolitów w drodze syntezy cholesterolu. Jednym z nich jest koenzym Q10, substancja, która jest niezbędna do optymalnej produkcji bioenergii. I jeżeli hamujemy produkcję cholesterolu przy pomocy statyn, hamujemy również produkcję koenzymu Q10. Jak nasze komórki odpowiadają, reagują na to? Komórki te zaczynają pęcznieć i rozpadać się, co powoduje bóle mięśni, co powoduje zniszczenie wątroby i te rozpadnięte elementy rozpadniętych komórek później blokują nam nerki. I dlatego parę lat temu lek na obniżenie właśnie cholesterolu, jedna ze statyn, został wycofany z rynku, dlatego że powodował właśnie blokadę nerek, rabdomiolizę i powodował śmierć pacjentów. Oczywiście niszczą się nie tylko, bolą nas mięśnie nóg czy ramion, niszczy się jako wynik niszczenia mięśnia, ale również mięsień sercowy też jest niszczony, no bo jest tak samo zbudowany z komórek. I co wiąże się przypuszczalnie, i to jest, bym powiedziała, bardziej moja hipoteza, ze zwiększoną frekwencją niewydolności serca. I tutaj w latach właśnie od czasu wprowadzenia statyn, to jest wkrótce po wprowadzeniu statyn, 93 a 2006, śmiertelność z powodu niewydolności serca wzrosła o 20%. I to może być związane z tym, że przepisuje się leki, które niszczą właśnie mięśnie sercowych. Inne działania uboczne statyn, o których powinniśmy wiedzieć, to są zaburzenia neurologiczne, amnezja, depresja, ryzyko choroby Parkinsona, wzrost przypadków choroby Lou Gehrig. O wielu z nich pisał doktor Graveline, który jest byłym astronautą w NASA i był chirurgiem amerykańskich sił, wojskowych sił powietrznych, który doświadczył właśnie negatywnych skutków statyn na sobie. Miałam przyjemność rozmawiać z nim i który opisał właśnie mi historię, która prowadziła do napisania książki i jest on bardzo aktywnym adwokatem właśnie, który informuje ludzi o tych możliwościach właśnie amnezji czy depresji, które doświadczył on sam. Drugie to jest to, że statyny powodują zahamowanie funkcji systemu immunologicznego. Stosuje się je, przepisuje się je pacjentom, którzy dostają transplant różnych organów, przeszczep wątroby czy innych. Dostają oni również statyny po to, żeby zahamować reakcję systemu immunologicznego i to jest dobre, jeżeli ktoś z Państwa ma transplant wątroby. Natomiast jeżeli nie, to przecież jak się bierze statyny, to ten system immunologiczny jest również hamowany i w związku z tym zwiększa się nasza podatność na choroby, na infekcje i inne rzeczy. I to jest również działanie uboczne statyn, o którym się dużo nie mówi. Tutaj na dole, nie wiem, że zauważyliście Państwo, że ja podaję literaturę, odnośniki literatury, gdzie można sobie te informacje znaleźć. Następnym i to poważnym ryzykiem brania statyn to jest ryzyko raka. Po raz pierwszy ogłoszono to i alarm został opublikowany w 1996 roku, czyli to 13 lat temu. Badania prowadzone przez lekarzy na Uniwersytecie San Francisco, którym wykazali, że wszystkie leki z grupy statyn powodują raka u zwierząt. Też rozmawiałam z autorami tej pracy, powiedzieli, że mieli takie kłopoty wpierw, żeby to opublikować, zajęło im to 2 lata, a drugie, jak opublikowali, to mieli takie kłopoty i od zwierzchników, i od firm farmaceutycznych, że powiedzieli, że więcej już się w kontrowersyjne badania nie będą bawić. Ale ponieważ zrobił się trochę rumor, to firmy farmaceutyczne zaczęły robić badania kliniczne, które miały na celu udowodnić, że statyny w zasadzie zapobiegają rakowi, a nie powodują to.